Dzisiaj Ford Galaxy pokażę Wam, jak wymienić amortyzatory przednie. Pierwsze, co musimy zrobić, to zdjąć kapselki i odkręcić śrubę od wycieraczek, zdjąć wycieraczki, zdjąć podszybie, ponieważ tu będą pod spodem są śruby, które mocują mocowanie amortyzatora. Kolejna sprawa, odkręcamy koło. Następnie po odkręceniu koła, zdjęciu, odkręcamy pierwsze co końcóweczkę, żeby mieć ruch. Czyścimy sobie tutaj wszystkie gwinty. Psikamy jakimś wódekiem, żeby odpuściło. I tam na górze też jest ważna sprawa. O, tam widać gwinty. Też je czyścimy, staramy się tyle, ile podejdziemy psikać. Ja sobie zapsikałem dzień wcześniej, bo miałem taką możliwość. I tam jest trzecia. Zaraz sobie jeszcze raz zapsikam. To wszystko psikamy, czyścimy i psikamy. Ok, wycieraczki zeszły. No, nawet nie trudno. Teraz ściągamy te klipsiki dookoła i wyciągamy podszybie. I później ściągamy te gumowe zaślepki i można już wyciągnąć całe podszybie. Tu trzeba będzie użyć trochę siły, wyciągnąć z takiego rowka. Do montażu całego podszybia widać już tutaj wszystko. Odkręcamy teraz wycieraczki, silniczki od wycieraczek, odpinamy kostkę, demontujemy i tu są śrubki. Jedna jest tu, jedna będzie gdzieś tutaj pod ramieniem i druga gdzieś tam będzie kolejna, gdzieś tam z tyłu. Tu na szczęście jest, na szczęście, nieszczęście jest tak, że są osobne silniczki, nie ma tu żadnych dźwigienek, także demontujemy trzy śrubki, tu, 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 i odkręcamy i wyciągamy. Dobra, końcówka odkręcona. Odkręcona jest łącznik stabilizatora, wypięty czujnik. Tu wyciągamy przewód. Teraz odpinamy całe jarzmo, zrzucamy na dół. Odkręciłem tutaj przegub. No i na końcu zabiorę się tutaj za sworzeń wahacza. Wtedy całe kopyto zrzucę, wyciągnę je na bok i dopiero odkręcę tutaj te trzy śrubeczki. I wtedy będę mógł rozpiąć tutaj śrubę. Można to próbować na aucie. Natomiast ja wolę chyba zrzucić sobie to. Zobaczę jeszcze. Troszkę więcej roboty, ale za to robota przyjemniejsza. Ok, cały MacPherson wyciągnięty. Tą śrubę odkręciłem i teraz wyciągamy to ze staka. Albo takim można śrubę spiłować sobie, <clears throat> ósemkę, spłaszczyć ją troszkę, żeby była taka, wtedy można nabić, skręcić, albo jak macie takiego sprzęcik, można też tu włożyć, to się rozpycha Tam jest taki ząbek, rozpycha się i można elegancko wyciągnąć. Przed ściągnięciem też można sobie tarczę ściągnąć, bo zawsze to trochę ciężej, mniejszy jest. I też ważna rzecz, <clears throat> zwróćcie uwagę, jak jest tutaj ta poducha względem jarzma i tak dalej, żeby później nie mieć problemów. I tak samo zwróćcie uwagę tutaj na tą gumę, jak ona tutaj leży względem tutaj na przykład tego, bo czasami jest tak, że ktoś potrafi założyć odwrotnie. No i wtedy to nie jest tak, nie układa się ona dobrze. Także trzeba zwrócić na to wszystko uwagę. Ja teraz demontuję tutaj amortyzator. Muszę odzyskać tylko osłony. Tu wszystko pójdzie nowe, nowa sprężyna, nowy amortyzator i nowa poduszka górna. A też jakby ktoś tak się pytał, dlaczego wymieniamy, ponieważ z tej strony się rozlał amortyzator, a zawsze amortyzatory wymieniamy parami. Dodatkowo tutaj ta sprężyna już taka jest, rdza odchodzi, może za jakiś czas pęknąć, żeby nie płacić dwa razy za robotę. Raz wydajemy tylko na sprężyny i jesteśmy do przodu z robotą. Tutaj oczywiście nie zapominamy o tej podstawie gumowej, po to, żeby nam nie trzeszczała sprężyna. Przekładamy oczywiście odbój, no i bałwanka. On pójdzie tutaj na mocowanie. Tutaj zwróćcie uwagę, jak będziecie montować, to tak. Tu jest taki cypelek na łożysku, jak czasami jest zdjęte, żebyście wiedzieli. Tu jest cypelek, on tylko w tym miejscu pasuje. No ja składam tak, że ustawiam wszystko w jednej linii, czyli ustawiam tak. Cypelek stąd, czyli umocowanie na łożysku. To dolne łożysko ustawiam w tej stronie, w tą stronę i mniej więcej tak, żeby ten cypelek, żeby był do zwrotnicy, tak do tego ząbka w jednej linii. I tak to składam. Wtedy nic nie strzela, jest wszystko w porządku, wszystko działa. Tak trzeba ustawić. Najlepiej jest tak ustawić. O. Pamiętajcie sobie, jak będziecie zakładać, przesmarować sobie tutaj końcówki śrubek. Wtedy ktoś tam jak będzie odkręcał, zawsze będzie miał lżej, nie zarwieje tutaj od spodu, idzie woda, kamienie i tak dalej, także warto sobie tu przesmarować wszystko. Teraz wkładam wszystko do zwrotnicy i montuję do auta. Dobra, i ta strona cała jest skręcona. Już na gotowo. Jeszcze tylko tamtą stronę skończyłem. Jeszcze tylko założę tam silniczek. Założę podszybie i gotowe. Tu jeszcze się okazało, że z tamtej strony na samej górze, o, sprężyna była pęknięta.
Także dobrze, że zdecydowałem się zamówić od razu ze sprężynami, wymienić to. Także jak Wam się podobało, jak Wam pomogłem, pokazałem, jak to wymienić. Pewnie będą pisać, że to się jakoś inaczej ustawia. Ja to zrobiłem, ja to ten dzyndzel zrobiłem tak, ustawiłem po swojemu i zawsze jest dobrze, także nie strzela, nie skrzypi. Jak Wam się podobało, zostawcie lajka. Dzięki za oglądanie.